Czyli tak, na tym stole mamy rzeczy z całego bulwaru, plus rzeczy z terenu klasztoru Świętego Ducha, ale z miejsca, gdzie wchodziła rura gazowa i weszliśmy głębiej, tak?
Tak.
Z tego miejsca i z różnych miejsc, które wy Państwo uważacie za warstwy przemieszane, ale że akurat przedmioty są cenne, jak na przykład taka fajeczka, tak?
Mniej więcej. Dokładnie tak.
Tak to wygląda.
Dokładnie.
I to jest tyle. To jest bulwar.
To jest bulwar.
To jest bulwar.
Jest domniemanie, bo wiemy, że szpital tam był, jeśli jeden z tych budynków jest szpitalem, w związku z tym w środku możemy znaleźć na przykład niesłychanie cenne przedmioty związane z medycyną.
Medycyna.
Na przykład. Najbardziej prawdopodobne jest to, że jeśli były pochówki, a wiemy, zostało zanotowane, że pierwsi bracia zakonni byli tu chowani, bo to był pierwszy kościół, który był w Toruniu. W związku z tym pierwsi bracia zakonni byli tu chowani, więc na 90% jestem przekonany, że jeśli byli tu chowani, to byli chowani w obrębie kościoła.
Tylko jak taki duży teren przebadać za 200 tysięcy?
Wiemy, a to przepraszam bardzo, to już nie do nas pytanie. Myśmy ocenili to na zupełnie inną kwotę, ale decydenci są decydentami, nie my jesteśmy decydentami. Te mury byłyby interesujące, tym bardziej, że jest to bardzo wczesny kompleks. No przecież szpital był... Dwa najwcześniejsze szpitale zakonu krzyżackiego notowane to są Elbląg i Toruń. Ten jest, powiedzmy, jeden z dwóch najstarszych szpitali na tych ziemiach. No przecież to jest rewelacja.
Czyli odsłonięcie go, wyeksponowanie, to byłaby dopiero rewelacja, tak?
To byłoby bardzo cenne. Ja myślę, że byłoby to niesłychanie cenne dla miasta przede wszystkim. No. Dlatego, że takie rzeczy przyciągają turystów, a turyści zostawiają bardzo dużo pieniędzy. Wtedy wszyscy korzystają na tym.